Kilka dni po poddaniu matki. I proszę bardzo. Ostrość. Nie chcę złapać. No gdzie ona? O, to jest. Tu jest matula. Dzień dobry. Tu sobie chodzi matula. Rodzinka jest po prostu tak ostra. Mam nadzieję, że ta mamuśka uspokoi tą rodzinkę i będzie super. Matulka od państwa Cegiełko. Oczywiście białe. Gdzie ona? Chodzi sobie. Teraz czekamy na to, aby sobie poleciała na unasienienie. No, w tej rodzince przyjęły matkę, czekamy na unasienienie. Backfast K B. Państwa Cegiełko. Dziękuję. O, w tej rodzince jest Włoszka. Włoszka, Włoszka. Pani Włoszka. Tutaj była przed chwileczką. Też mam nadzieję, że zrobi porządek z wrednymi. No, te rodzinki kupiłem od takiego starszego pana, który mówił, że to on ma matki swoje. Tu jest Włoszka, no i oczywiście, o chyba tu, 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 tu. O, chyba. O, jest. Buongiorno. Buongiorno. Dobrze. Przyjęłyście elegancko swoją nową panią. Dbajcie o nią i ją miłujcie i kochajcie, słuchajcie się jej. A ty, Włoszko moja kochana, bądź plenna oczywiście. Na następny rok czekamy, żeby było wszystko pięknie. I teraz właśnie czekamy też na lot, aby dobre trutnie ją Gdzieś dopadły. Dziękuję. Czyli tak, tutaj jest matka nowa, tu matka nowa, tu matka nowa, tu jest ok, tu jest ok, tu jest też nowa matka, tu jest wszystko dobrze, tu jest y, pierwszy mój odkład, drugi mój odkład y, tego roku. Pięknie tutaj matki czerwią, już jest po sześć y, ramek czerwiu, także jest fajnie. A tu jest odkład, który zrobiłem z ramką z matecznikiem. I się okazuje, że już pięknie jest unasieniona i zaczyna budować rodzinkę. Bardzo jestem zadowolony. Oby następny rok był fajny. Fajnie, fajnie. Powoli rozbudowujemy swoją pasieczkę. Tak trzeba. Powolutku, powolutku, nic na siłę, bo na siłę to to się nie da. Trzeba wszystko na spokojnie.